Kurwy i balon.
To ja chcę.
<laughs>
Moment, moment, jeszcze nie widzę.
Dobra.
Tu na balkonie, tak, rozumiem się G pięć.
E, tak.
G sześć.
Dobra, no to ja ten na górze mam tu wjechać, tu i zjeżdżać, tak od, otwarcie zrobić na górze.
dokładnie. Tak, robisz otwarcie na górze. A nie, dobrze, przepraszam, za toksin. Otwarcie tutaj środkiem i przejeżdżasz i spierdalasz tutaj na ten, E trójki, pod, y, pod tą skałę i siódme, pod tą skałę medy burzą kapa. Słomka luknij do nich na kapa zaraz.
Zulu, spójrz, spójrz mnie.
Ciężkie gdzie?
Isy siódme pod skałę tutaj na środek. Za kafi mieć.
Za resztą
Rozpierdalają kapa. Z pięć czołgów.
Rozpierdalają?
Tak.
Nas też się patrzą pewnie.
Już prawie cały zburzyli.
Już całego zburzyli?
No już kończę.
Kurde synie. Dobra, streszczamy się.
I dupami.
Streszczamy się, tak? Dupami tam do siebie się postawcie. Dobra, będzie raz środkiem.
Co robić tymi E trójkami?
E trójki tutaj pod skałę, dalej gracie swoje, tutaj pod skałę. Medy spierdalamy do arty.
Dwa obiekty jadą na wodę chyba.
Dobra, po kurwa, zgąskowali mnie, nie ma naprawy.
Dobra. E trójeczki szybciutko tam.
Dawaj Armageddon, dawaj. Tamte obiekty.
Gdzie jestem?
Jak ci się uda za toksinu uciec, to uciekaj szybciutko.
No naprawiam się trzy sekundy, kurwa. A magazyn mi zepsuli na początku, więc naprawiłem się.
Dobra, i zwiewaj tutaj na balkon.
Mm, Armageddon, ustaw się na tego batchata.
E, me- medy, medy, kampimy, obiekta sto czterdzieści. Dobra, medami ruszamy. Ruszamy medami rush. Oni to samo grają. Ruszamy, ruszamy medami, ruszamy.
W jeden cel.
Fokus, pierwszy obiekt.
Obiekt tysiąc pięćset, dziewięćset H P.
Jedziemy. Wbicie w nich, isy siódme, bić ich od dupy strony, bić ich od dupy strony.
Dwa, ładujemy.
Ja mam Amoraka na batczacie.
Własne cele. Dobra, już nie ma. Wybijać ich, wybijać ich, wybijać ich.
Prawej.
Słomka spierdalasz. Y, ten batchat, robisz tutaj koło i tego wybijasz. Te trójki wybijać, pięknie. Dawać, dawać, fokus.
Walimy, walimy.
Fokus, a ja skończę tam.
Ja mam Amoraka na batczacie.
Skończę tego na czternaście procent.
Kończyć ich, kończyć ich, kończyć ich.
Dupę nam coś robi, batchat dupę nam robi. E trójki.
E trójki, wyjechać na tej siódme. E trójki, wyjechać na dół.
Ja z przodem baczata nie się strzelaj.
Sari. Sari, wyjedź.
Ja rozjebany jestem, Amoraka.
T sześć dwa A na szesnaście procent.
Dobra, batchat lecisz tutaj z E trójki.
Dwa i siedem wjeżdżają.
Weź tego batchata, weź.
Dwa.
Isy siódme, obrócić się i kasować te isy siódme tutaj co jadą. Bany wyskoczcie tam, bany Egi, jedźcie, jedźcie, wykasujcie te obiekty.
Z tyłu będą nas obie... na obiekty.
Obiekta sto czterdzieści najpierw. Yy, tego co mam mniej, tego co mam mniej, panowie, fokus.
Siema, potrzebujecie kogoś?
Arma,
Brak opaski na baczata.
O, spaliłem się.
Dobra, Egi, dobitam tego obiekta. Dobitam tego obiekta. E trójki, słuchajcie, E trójki, zostaw tą E trójką Sarin już go. Dołącz tamtych i wyjedźcie na nich.
Ładuję i zjeżdżam.
Dobra, batchat na kapa, to le przejeżdżasz i lecisz do nas na, do nas na kapa.
Yy, Egi, zostaw go. No nie, dobra, dobij, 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 dobij.
Kap.
Kapa, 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 panowie, kapa.
Kapa zbicie.
Pięknie. Dobijasz, pięknie. I Egi, dajesz na kapa szybko. Egi.
Arma, arma chodź do tego Isa.
Isy siódme, isy siódme przytrzymujecie to,
Jadę,
Już walę go.
Aj, nie zdążyłem, sorry.
przytrzymujecie to. Egi na kapa, szybciutko.
Dawaj go.
I, sa, I sami siódmymi i je trójkami lecicie na to, tu. Medy do kapa.
O kurwa, nie przebiłem.
Damy sobie radę, na kapie radę.
E, Zatoksin, na spokojnie, na spokojnie, przymierz i go rozpierdol.
Ty chuju.
I uciekaj Zatoksin. Uciekaj do przodu, uciekaj, uciekaj, bo cię Batchat kampi, Batchat na środku kampi. Zbierzcie się wszystkimi medami, zbierzcie się i wjedźcie od tej strony na góreczkę. O, pięknie.
O,
I sami siódmymi, jedziecie, jedziecie za aero. E, medy, zbierzcie się we dwójkę tu, zbierzcie się we dwójeczkę, tak? I dobija go trójka.
Dobra, uwaga. Dobra,
Dobra, i sami siódmymi, rasz na kapa, rasz na kapa. Medy, osłania, medy na górkę, medy na górkę, osłaniacie ich z górki.
Robi.
E trójka, zostajesz tutaj pod górką. Wy, wjeżdża druga E trójka również na kapa. E, tfu, przepraszam, na górkę, już mi się język plącze. Sarin ciśniesz z isami na kapa. A wy tu osłaniacie, osłaniacie ich tutaj, tak? E, Batchat, jak się prze... Nie ma, nie mam Batchata. E, kto ma więcej hapsa? Kurak. E, Egi zostaje, trójka zostaje, a ty Kurak tutaj dookoła.
Ja mam żarówkę.
Jest bat.
Wyciągnąć tego batchata?
Na kapa.
Isem?
Na kapa. On sam się do was wyciągnie. E, Kurak, tędy. Egi, możesz tak go mniej więcej tu poszukać, żeby go od lewej wyciąć, tak?
Arta jest po prawej stronie, gdzieś na...
Mhm, dlatego Kurak już tam po nią jedzie. E, Armagedon, cofaj do tyłu, masz z tyłu domki, będziesz mógł mieć osłonie, osłonę przed Artą. Cofajcie do tyłu pod te domki z tyłu, co macie. Patrząc do przodu, patrząc do przodu, nie obracaj wieży nigdy. Bat z lewej, bat z przodu, widzisz?
Dobra, widzę.
Armagedon, prawy przycisk myszy do tego służy.
Pestkę.
Przebił.
Dobra, Sarin na kapie. Dobra, yy, Armagedon już zbity, Sarin z- zostajesz na kapie, Arta już ko- jest nie do bicia. Baczat wyjedzie, będzie chciał was sklepać ewentualnie ostatnią tą.
Arta pierdolnie, no.
Arta już
Kurak jedzie już. A to nie.
Kurak jedzie po Artę, Kurak jestem po Artę.
No,
Michał, niepotrzebnie, niepotrzebnie Michał.
Dobra, po wszystkim.
Po wszystkim, pięknie.
G- GG. No to panowie jutro na YouTubach.
Zajebiście.
G G.
Zajebiście Zulus.
Super.
No zajebiście.
Panowie, kakaowe.
Dziękuję.
Z tej strony muszę, wracam za piętnaście minut.
Dobra.
No ja też muszę pojechać, wracam.
Dobra, nie wróci dopiero.
Nie wiem, mogę się spóźnić na następną.
Powiedzieć wam, ile wylosowało mi na Isa siódmego.